Jest tam zimno, naprawdę. To był pierwszy raz, kiedy widziałem w czasie oddychania parę z ust swoich. Jest tam naprawdę zimno na dole. Jedzie się taką drogą na gdzieś półtora samochodu osobowego szeroką i po prawej albo po lewej stronie jest tak ze 20, może 30 centymetrów nie drewnianego, tylko kamiennego murku, a za murkiem jest rwący górski potok. A Rumuni się niestety nie patyczkują i jak jedzie sobie ten biedny rowerzysta i samochód za nim, no to przecież jak to tak za rowerzystą jechać, to się nie godzi, to nie Austria. I musi wyprzedzać, a najczęściej wtedy jechał samochód jeszcze z naprzeciwka. W związku z czym, no, przy skale to się jeszcze dało jechać, z drugiej strony było ostro. No, jedziemy takim wąwozem. Taki znajomy nasz był tam jakiś czas temu, 2 lata temu chyba, albo 3. I mówił, że ten wąwóz jest głęboki do tego stopnia, że GPS nie łapał mu satelit. To na komórkę nie patrzyłem wtedy, mówiąc szczerze, ale taka ciekawostka. Jest naprawdę piękny ten wąwóz. Nie byłem w stanie właśnie na jednym zdjęciu zrobić na wysokość wszystkich tak skał na raz. A potem dojeżdża się do takiego paskudnego miejsca, to jest jedyne szersze miejsce w całym wąwozie, które wygląda jak Krupówki w Zakopanem. To można tam kupić wszystko, nawet kartki pocztowe, tylko znaczków nie można kupić i nie można tego wysłać. A to jest pierwszy tunel, jaki przejechaliśmy, on miał 155 metrów raptem. No i wtedy nam się podobał, że jest nieoświetlony, taki fajny, asfalt dobry, w ogóle. A wjechaliśmy na przełęcz Bicaz później. Bardzo duży ruch na tej przełęczy, po drodze jest jeszcze jakiś ośrodek wypoczynkowy do przełęczy. No, takie miejsce, no jak dla nas nie było zbyt sympatyczne. No tutaj popas w Georgeni. Planujemy co dalej. Szymon już wtedy powiedział, że on się odłącza za trasą transfogaraską. On się od nas odłącza. No, pojechał sobie, tak jak mówiłem. Dojechał do Istambułu, potem wrócił przez Bułgarię do Albanii i przez Bośnię wracał do Polski. Zajęło mu to w sumie 2 miesiące od momentu odłączenia się. I to jest pierwsza poważna, znaczy poważna, poważniejsza powiedzmy awaria w miejscowości Borząd. Już mieliśmy ruszać spod sklepu, gdy nagle stwierdziłem, że coś mi się obija o kasetę w tylnym kole. Patrzę, szprycha. No dobra panowie, sorry, wymieniamy. No i to była pierwsza z dwóch szprych. I wjechaliśmy na przełęcz Buczyn, żeby zjechać i trafić na taki widok.
Owce, znaczy generalnie w Rumunii bardzo dużo się wypasa owiec. Ja dojechałem pierwszy do tych owiec, jak one wychodziły dopiero na drogę. Owce się w ogóle samochodami nie przejmują, samochód się zatrzyma i po prostu jak one idą, to dochodzą do tego samochodu, bo tak strategicznie to prawda byłoby się rozchodzić wcześniej. One dochodzą do samochodu, idą wzdłuż i dopiero. Co kto lubi? Ja byłem święcie przekonany, że to stado owiec, ja wiem, ich może ze 300 było, to było prowadzone po prostu przez dwa psy. Nie, potem się okazało, że takim dość szerokim krokiem szedł pan za nimi. To ja podejrzewam wpływ pewnych środków u niego. Ale tak po prostu sobie te owce idą. Ja myślę, że ten facet tam po prostu szedł tak dla zabawy. Tutaj najpierw próbowaliśmy właśnie rozbić się też koło jakiegoś pastwiska owiec. Tam niestety psy nas odwiodły od tego pomysłu, to znaczy tak z trzech stron nas psy dość inteligentnie otoczyły i zaczęły na nas szczekać agresywnie na łące, zostawiając nam drogę ucieczki. No to jak zostawiły nam tą drogę ucieczki, to stwierdziliśmy, że trzeba skorzystać. No i przenieśliśmy się kawałek dalej. Wjechaliśmy tam, jakaś taka górka była sympatyczna. Wtarabaniliśmy się na tą górkę, na łąkę nieużywaną. Już tak siedzimy sobie w namiotach. Ja, żeby to wszystko tak spamiętać, powiedzmy, to jakąś tam relację zawsze pisałem wieczorem. Piszę tą relację, pijemy piwo. I nagle słyszę dość blisko namiotu szczekanie dwóch albo trzech psów. A Paweł, pamiętałem, jak wchodziłem do namiotu, że jeszcze był przed namiotem, coś tam gotował. No i Paweł, żeby te psy odstraszyć, to odstraszył, nie? Dość skutecznie. Nie pogryzły nas, nie przyszły rano, ani tej nocy nawet. Wziął dwie menażki, zaczął nimi o siebie uderzać, biec w stronę tych psów i krzycząc na całe gardło wulgarną wersję słowa uciekaj. Zaskutkowało. I to dowodzi teorii, jakoby rumuńskie psy rozumiały po polsku. A przecież za moment. No, potem zjechaliśmy do miejscowości Sighișoara. To jest najładniejsze miasto, jakie zwiedziliśmy w Rumunii. Nieduże, ale bardzo ładne, z bardzo ładną starą częścią. I tam na Starym Mieście spotkaliśmy pana, który pochodził z miejscowości Kirlibaba. To jest ta miejscowość, z której wam pokazywałem zdjęcie cerkwi przed chwilą, tej takiej umalowanej. Tutaj już była bardzo dobra droga. Właśnie.
Kupiliśmy od pań po 10 kilo arbuzów, po 10 lei, czyli po 10 zł. No było trochę przed Sighișoarą. Zjedliśmy te arbuzy, bardzo dobre były. Wygrzebaliśmy takie z dna tam, o, widzicie, tam jest naukładane tych arbuzów, wygrzebaliśmy tam z dna, były zimne, a było gorąco jak nie wiem. Wtedy. O, tutaj widać tą moją kretyńską opaleniznę, o której mówiłem, na nogach. No, niestety tak się człowiek opala od spodenek rowerowych. Po czym wyjechaliśmy z Sighișoary i dojechaliśmy do miejscowości Bradeni. W Bradeni to jest taka miejscowość, tam mieszkają chyba osiedleni stałe Cyganie, tak to wyglądało przynajmniej. Jest też część rumuńska oczywiście. Siedzimy pod sklepem, ściorani życiem w zasadzie dlatego, że no, jest też część dróg w Rumunii, które są zrobione w ten sposób, że płyty betonowe, już nierówne, są zalane asfaltem. I się jedzie po takim, wiecie, jakbyście nierówno Tetrisa układali, to mniej więcej tak to wygląda. No i tak jechaliśmy potem ze 30 kilometrów, dojechaliśmy do tego Bradeni. Siedliśmy pod sklepem, wykończeni naprawdę. Paweł i Szymon, Szymona tu widać, Paweł robił wtedy zdjęcia. Poszli się integrować, a my po prostu siedzieliśmy z Damianem, jedliśmy lody, skądinąd bardzo dobre. I podeszła do nas jakaś pani i zaczyna nam coś krzyczeć do nas. Znaczy krzyczeć, jeszcze nie krzyczeć wtedy. No to standardowo. No Romanian, no Romanian, Polonia, Poloneze, no Romanian. No to pani, jak nie rozumieją po rumuńsku, no to trzeba powtórzyć głośniej po rumuńsku. Nie? Normalnie. No, gdzieś tam wyłapałem, że pani pyta o lata, jakieś tam an spadło. No to mówię, ja 21, on na Damiana pokazuje 24. Pani na to, nie, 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 ny, ny, ny. Ty na mnie pokazuje 24, on 16. Nie, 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 nie. Ja 21 i tak jeszcze parę razy, aż w końcu pani przyjęła do wiadomości, że ja mam 21 lat, a kolega nie 16, tylko 24. On młodo wygląda, to racja. Na Węgrzech pani, jak chciał kupić piwo w supermarkecie, to pytała go, coś tam zaczęła do niego mówić po rumuńsku, po węgiersku, po czym zaczęła krzyczeć paszport, paszport, po czym kolega wyjął dowód osobisty i pokazał jej, że tu jest data urodzenia, no to pani mu to piwo sprzedawała. No i Paweł, wracając do Bradeni, Paweł tam poszedł robić zdjęcia.
Tak wyglądała ta osada. Rozbiliśmy się potem kawałek za nią, przechodząc wcześniej po takim moście. To i tak jest dobry kawałek mostu. O, proszę bardzo. Tam jeszcze na końcu tego mostu nie było paru desek, tak gdzieś 70-80 cm trzeba było przeskoczyć. Co, uwierzcie mi, z rowerem nie jest takie proste. Aha, no i tutaj jeszcze w czasie